Dzień dobry w piękną, słoneczną niedzielę, choć pogoda typowo wrześniowa, może nawet trochę październikowa, listopadowa, ale jest pięknie. Pada delikatnie. Dziś, dziś mam na pewno do pracy, do zrobienia trochę zaległości z dnia wczorajszego, gdzie wczoraj nic totalnie nie zrobiłem, więc będzie chwila siedzenia przed komputerem. No, a jak to wyjdzie, to zobaczymy, bo jest w końcu niedziela. Zrobiłem siłownię, <laughs> ale jednak nastąpiła zmiana niedzielnych planów. Przynajmniej po południu i do południa nie, nie posiedzę przed komputerem. Będę, będę offline. No i tak wyszło, że nic nie wyszło, nic nie porobiłem z <laughs> moich zaplanowanych tematów. Byłem offline, powiedzmy, miałem formę aktywną odpoczynku. Zadań w noc mi przy, przybywa. Jutro od rana muszę zabrać się za zrobienie tych zaległości z piątku i soboty. Zaplanować sobie tydzień, bo trochę się pozmieniało i, i, i pewne <laughs> tutaj rzeczy się no, naprawdę pozmieniały. Zatem dzisiaj vlog o niczym, a nawet gorzej może niż o niczym, bo naprawdę o niczym. E, no, tak minęła niedziela, tak minęło koniec tygodnia i, i rozsypany początek tygodnia. Myślę, że jutro już się trochę bardziej poukładamy. Dam znać. Widzimy się jutro.